Hej kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Moi drodzy, to już jest ostatni weekend, który spędzam w Anglii i ostatni weekend, który spędzam w tym domu. Właściwie to już to są jedne z ostatnich dni, ponieważ kilka dni wcześniej przed wyjazdem, przed wylotem pójdę tam spać do brata. Chcę, żeby już wszystko było przeniesione, dom zostawię już taki gotowy do sprzedaży. Mam nadzieję, że ona będzie i wszystko już będzie gotowe. Powoli zaczęłam już pakować kuchnię. Mniej więcej tam posprawdzałam jakieś przyprawy, które mam jeszcze do oddania, to, czego wiadomo nie zużyłam. Szafki praktycznie mam już puste, wyczyściłam to już mniej więcej, tak żeby wszystko było naprawdę zostawione fajnie, aby tam kupujący był zadowolony. No tutaj mam kilka rzeczy, które pojadą do mojego brata. No nie tylko to, jeszcze gdzieś tutaj mam, tu już jakieś tam pudło też coś już szykuję. Tutaj jeszcze też zostało. No ale ogólnie praktycznie szafki już mam puste. Zostaje mi tylko w kuchni posprzątać, przewieźć to do brata. No i mam nadzieję, że spokojnie opuszczę ten dom z myślą, że jednak będzie sprzedany. Kochani, walizkę też już mam prawie spakowaną. Takie najpotrzebniejsze rzeczy, które muszę wziąć ze sobą tak od razu, starałam się tutaj włożyć. No jak się okazuje, nie będzie to takie łatwe. Jednak w kilogramach się zmieszczę na pewno, ale w objętości będę chyba miała problem. Znalazłam, znaczy to chyba myślę, że osoby, które latają, wiedzą, kupiłam po prostu worki takie do ściągnięcia ubrań. Użyję odkurzacza, ściągnę i mam nadzieję, że dzięki temu jakoś sobie poradzę z tą objętością. No bo tak w kilogramach się zmieszczę, ale z objętością jest trochę gorzej. Co prawda nie są to wszystkie rzeczy, które tutaj mam, bo pomimo, że większość wysłałam z Wojtkiem, to okazało się, że te najpotrzebniejsze rzeczy to i tak jeszcze kilka pudeł. Więc no część zostanie, tak jak mówiłam, wyślę to albo brat mi to przywiezie. No a tak to będę jakoś próbowała się upchnąć w tą walizkę. Życzę mi powodzenia, bo wiem, że będzie to mega wyzwanie. <laughs> Kochani, wybaczcie, warunki takie, no takie polowe, <laughs> że tak powiem. Ale no tak jak wiecie, ja już jestem prawie wyprowadzona. Przyznaję, nawet nie mam na czym siedzieć. <laughs> Ale no przeżyję te 2-3 dni, nie ma to tamto, dam radę. Moi drodzy, no zaczęłam już trochę rozkminiać, ponieważ już coraz bliżej, coraz bliżej mam do tego powrotu do Polski. I tak się zastanawiam, no czego będzie mi tu brakowało z tej Anglii. Właściwie to na początek kogo, bo jednak będzie mi bardzo brakowało moich koleżanek.
No, bardzo będzie mi brakowało takich bliskich koleżanek. To na pewno, bo no, zżyłam się, wiadomo, po tylu latach. Na pewno będzie mi brakowało tych centrum handlowych. Tutaj po prostu mam praktycznie rzut beretem. Wsiadam w samochód, 5 minut, jak nie ma korków, jestem w centrum miasta, więc tego będzie mi na pewno brakowało, ponieważ w Polsce, jak mówiłam wcześniej, ja wracam na wieś. My mamy dom w powiecie bielskim, ale najbliższe miasto to jest nie wiem, prawie 30 km oddalone od nas i nie jest wcale to jakieś tam duże miasto, ale takie już miasto na zakupy, że warto się wybrać, no to jest Lublin i właściwie no 90 km od mojego domu, czyli kawałek drogi. Nie pozwolę już sobie na takie częste wyjazdy, na przykład co weekend. Raczej sobie nie pozwolę, no bo po prostu trochę szkoda czasu, wiadomo. No, z tego co wiem, że Biała Podlaska nie jest taka zła. Trochę się tam zmieniło przez te kilka lat, kiedy mnie nie było. Ale tak czy inaczej nie jest to zbyt duże miasto, raczej bym powiedziała, że miasteczko, więc tak jak mówię, będę jeździła do Lublina. No i mam nadzieję, że odwiedzę też Kamila. <laughs> On mieszka tam w okolicach. Kolejne, na pewno będę jeszcze tęskniła za tutaj charity shopy, ponieważ kurczę, no za bardzo, bardzo małe pieniądze można wyrwać było fajne perełki. No w Polsce tego nie ma niestety. Kolejna sprawa dla mnie, tam gdzie lubiliśmy chodzić jeść, to Wings. Wings taki bufet, gdzie po prostu idziesz, płacisz jedną cenę i jesz ile chcesz i co chcesz. No po prostu dla mnie super sprawa, ponieważ ja jestem niejadkiem i jak coś mi nie smakuje, to sobie po prostu biorę coś innego. Za Wingsem to na pewno właściwie będę tęskniła w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o takie zwykłe rzeczy, że tak powiem. No wiadomo, jeszcze no pewien aspekt, no to taka ta stabilność, bo no, każdy chyba wie, że no, tu w Anglii jest dużo łatwiej z pracą, więc no, przygotowuję się na to, że w Polsce no, będzie może z tym problem. No zobaczymy, na razie staram się być dobrej myśli. Wiem, że ogólnie gospodarka się trochę rozwija. Mam nadzieję, że jednak tej pracy jest więcej. Ostatnio słyszałam, że w Polsce to już praca szuka człowieka. No, więc jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Tak jak sobie spisywałam te za i przeciw wyjazdu do Polski, to powiem Wam, że no jednak na tą chwilę więcej jest za, jeżeli chodzi o ten powrót do Polski, ale to tak chyba bardziej taka strona sentymentalna. Po jakimś czasie zobaczymy, jak to naprawdę wygląda, czy będę żałowała, czy nie będę żałowała tego wyjazdu, czy będę chciała wrócić, czy nie będę chciała wrócić. Dam sobie jakiś czas na zaaklimatyzowanie się, więc od razu przyznaję, na początku do pracy nie pójdę.
Zobaczymy, ogólnie mamy sporo pracy też w domu, no bo jakiś tam remont już trzeba zrobić. Moje plany na dworze, to co chciałam zrobić, chyba raczej w tym roku mi się nie uda, ale no zobaczymy. Ja ogólnie chciałabym rozwijać się trochę też pod względem rolniczym, że tak powiem. Chciałabym sobie coś tam pouprawiać, miałam pewne plany, no ale przez te opóźnienia tutaj z tym domem, no niestety w tym roku chyba wiele nie podziałam. Ale to na pewno postaram się coś zrobić, to na pewno, i będę Wam wrzucać filmiki. Kochani, ostatni spacer po Hull. Tutaj już w świątecznej odsłonie. Patrzcie, jak jest pięknie. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tutaj, kochani, Wings, mój ulubiony, za którym będę tęsknić. Patrzcie, pięknie oświetlone centrum handlowe. Mam nadzieję, że będzie coś dobrze widać. To jest renifer. <laughs> Jest tak oświetlone, że chyba blask to zagłusza. No ale jest piękny. Dekoracje w tym roku są naprawdę wow. Cóż, będę tęsknić.